Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Rafalos, to jest pierwszy odcinek z gry Raft, czyli z gry survivalowej, gdzie trzeba przetrwać na morzu. To będzie nowa seria. Zagłosowaliście na moim serwerze Discordowym, żeby Raft się pojawił jako nowa seria. Link do tego serwera macie w opisie, jeśli chcecie dołączyć. Więc tak, pierwsze, co tu trzeba robić, to trzeba zebrać trochę materiałów. Mamy do dyspozycji hak, który można rzucić i przez to można zbierać materiały płynące. Ja już trochę grałem w tą grę kiedyś, ale dawno. Nie przeszedłem tej gry, więc nie znam wszystkiego, co będzie w tej grze. Ale dobra. Więc tak, można tutaj craftować. Ja bym chciał sobie zrobić najpierw jakiś... To chciałbym sobie zrobić. Bo to jest maszynka, która wodę oczyści. Bo ta woda, która jest tutaj, to jest woda słona. Nie jest zdatna do picia. Dobra, tam już widać jakąś wyspę w prawym górnym rogu. Więc tam chyba będzie płynąć moja tratwa teraz. Więc dobra. Ten plastik bym zebrał. Tak, w wodzie pływają rekiny, więc na razie nie będę schodzić do wody. Dobra, tak, beczki opłaca się łapać, bo one zawierają bardzo dużo materiałów potrzebnych. Dobra. Potrzebuję jeszcze 3 liście i jeden plastik. Więc to pewnie zaraz zdobędę. Dobra, deskę mam. Te materiały będą się ciągle spawnować, więc to nie jest żaden problem, jak mi ucieknie jakaś beczka czy coś. Albo plastik. Dobra. Tam jest jeden liść. Więc mogę go sobie zabrać. Tutaj też. Dobra, ile? Jeszcze jeden liść potrzebuję. Więc dobra. Dobra. Jak tak podpływają blisko, to nie opłaca się ich łapać O, hakiem, bo po prostu się ten hak niszczy. Tą beczkę bym chciał złapać sobie. Dobra, mogę sobie skraftować już to. Dalej bym chciał sobie skraftować grilla. Potrzebuję, czyli jeszcze jedno drewno i dwie liny. Liny można kraftować z liści. Dokładniej powinny być gdzieś tutaj. Tak jest, tutaj. Z dwóch liści robi się jedną linę, więc sobie skraftuję dwie liny. Akurat tyle będę potrzebować. Dobra, dalej grill. Mogę to już sobie zrobić. To mi się przyda, czyli kubek, bo będę musiał mieć kubek do oczyszczacza wody. Chciałbym też zrobić to, czyli hammer, żeby trochę powiększyć sobie tą tratwę. I sorry. Dzidę potrzebuję, żeby nim się zająć. Bo rekiny mogą niszczyć jeszcze tą tratwę. To mi właśnie zrobił. Do tej wyspy się niestety nie dostanę. Dobra, będę miał już dzidę, żeby rekinem się zająć. Nie, moja tratwa przypłynie koło tej wyspy. Jest takie coś, powinno być przynajmniej jako to. Tylko kamień potrzebuję. Więc tego nie zrobię, bo to jest po prostu taka prowizoryczna kotwica. Chociaż mogę spróbować płynąć. Dobra, już mnie chciał ugryźć rekin. Więc tego może nie będę robić. Dobra, tam płynie beczka. Więc sobie to bym zrobił. Jej chyba będę musiał już złapać. Bo ona by sobie popłynęła tam gdzieś. Dobra. Dobra. Więc jak co dalej? Jeszcze jedna lina. Czyli potrzebuję jeszcze jeden liść.
Dobra, tutaj jest dużo rzeczy do robienia jeszcze. No niektóre z nich nawet nie mamy jeszcze materiałów. To by się przydało. Research table. Tylko co później. To mi pozwoli odkrywać nowe rzeczy, co jest potrzebne. Mam też taki dziennik. Bo fabuła w tej gry chyba jest taka w sumie, że jakieś miasto chyba zostało zatopione i jest teraz tutaj pełno wody. Czy coś takiego. Dobra, tam jest tratwa. Dobra, więc tak, Subnautica i Subnautica Below Zero i wszystkie serie z Arka nadal będą trwały. Tylko po prostu to jest taka dodatkowa seria, żeby nie było tylko Subnautiki i Subnautiki Below Zero i Arka na kanale. Więc tak, dobra. Dobra, mogę już chyba zrobić sobie jedną linę? Mam. Dobra. I teraz z dwóch kawałków plastiku i kilku desek będę mógł sobie robić fundamenty. Więc mogę sobie zrobić. Brakuje mi do tego jeszcze trochę planków. Czyli właśnie drewno. Plastic hook zrobiłbym sobie od razu, jakby mi się wyczerpał. Ten już ma połowę wytrzymałości. Tam płynie beczka. To raczej nie złapię niczego, tak nie złapię. Niestety. Dobra, poczekam sobie na tą beczkę. I przy okazji sobie połapię te rzeczy. Tak, w sumie mógłbym już sobie postawić to, żebym chociaż miał wody trochę. Więc sobie postawię. Dobra, i tak, teraz tutaj muszę mieć trochę planków, żeby był ogień. Muszę napełnić wodą ten kubek, co zrobiłem i go tutaj wrzucić. No. I wtedy tutaj będzie się woda robić pitna.
Więc dobra. Tutaj będzie beczka, więc będę chciał ją podnieść, nawet dwie beczki. Fajnie. Dobra, trochę mam rzeczy. I teraz mogę tłuc tego rekina, żeby mi nie zjadł tego. I dzięki temu uratowałem moją tratwę. Dobra, tam będzie kolejna wyspa. Mam trochę kamienia, nie mam. Gdybym miał kamień, to mógłbym sobie zrobić... Tą kotwicę, dzięki czemu mógłbym poeksplorować tą wyspę. Bo na tej wyspie mogą być skrzynie, które przydadzą się. Dobra, tego grilla też sobie tutaj bym postawił. I już tutaj mam wodę pitną. Więc fajnie. Ją sobie wypiję, muszę tylko to wylać i ją sobie podnieść. I teraz mogę to sobie wypić na spokojnie. Dobra. Więc tak, już się noc robi, więc może być trochę ciemno. Niestety. Dobra. Jednego ziemniaka może bym sobie dał. Dobra. Chciałbym zrobić tego. Tą kotwicę, tylko jeszcze nie mam kamienia na tyle. Czy jest tutaj opcja w grafice gdzieś gammy? W ogóle mam ustawienia praktycznie najwyższe, więc mam nadzieję, że to będzie to dobrze wyglądać. Czy jest tutaj opcja gammy? Jak już miałaby być, to raczej w grafice. Nic takiego nie widzę. Dobra, więc niestety będzie trochę ciemno. Może wam jakoś podjaśnię przy edytowaniu filmu, jeśli mi się uda. Dobra. Więc jak myślę, że ta tratwa się chyba zaklinuje tutaj. Chyba że przejdzie. Możliwe, że przejdzie.
Zaklinuje się raczej. Dokładnie tak, więc ja mogę teraz... Dobra, mam tak. Mam wiosło, więc będę mógł sobie ją wydostać. Na razie chciałbym sobie zrobić i coś zdobyć z tej wyspy. Tak, tutaj mogą być melony, właśnie, wysoko. Tutaj, żebym coś drzewo ściął, to musiałbym mieć siekierkę, którą się robi gdzie? Gdzie ona jest? Powinno być, tutaj jest. Ze stone'a. Dobra, na pewno tutaj jest. Nie chciałbym, żeby nagle się okazało, że popłynie gdzieś beze mnie ta trafa. Wtedy by było bardzo źle. Musiałbym spróbować jakoś tutaj wskoczyć. Dobra, jest. Dobra, jest może jakaś skrzynka? Chyba żadnej nie ma. Niestety. Dobra, te kwiaty na razie mogę sobie wyrzucić. One mi się nie przydają. Nie przydadzą. W sumie, dobra, wszystko wyrzucę. Stąd. To też. Dobra. Żadnej skrzynki tylko nie ma niestety. Tutaj jest rekin. Tak, zbiorę sobie to tylko. To jest przydatne. Już chciał mnie ugryźć. To pamiętam, że jest przydatne, coś się z tego robiło. Na pewno. Tutaj też jakbym popływał trochę gdzieś w wodzie, to bym mógł zdobyć glinę, która by mi się przydała. O, tutaj jest na przykład. Ją się niszczy tym. To jest chyba metal. Metal albo kamień, tak, kamień. Dobra, popłynę już sobie szybko do tratwy. Bo mnie trochę rekin ugryzł. Ale dobra. Mam, napiję się. Ziemniaka mam już ugotowanego. Czy tam usmażonego. Dobra, znowu rekin mnie atakuje. Stworzyłbym sobie siekierkę. Poszedłbym sobie po te drzewa tutaj. Je ściąć.
W sumie ile mi zostało stone'a? 0. Tego stone'a trochę szkoda, ale trudno. Jest jeszcze szansa, że zdobędę gdzieś pływając po morzu. Bo chyba z tych beczek może się trafić. Raczej się może trafić. Dobra, więc jak... Co bym zjadł sobie? O, dobra, arbuza może. Żeby mi trochę odnowiło głodu. Dobra, tego sobie trochę zabiorę. Mam nadzieję, że rekin mnie nie ugryzie, bo to są odłamki, które mogą się przydać po prostu. Glina też się przyda, jakbym chciał robić niedługo jakieś inne rzeczy. Pamiętam, że do pieca była potrzebna. Więc gdybym to chciał sobie robić już, to by się mi przydała. Tutaj są nasiona. Dobra. Dobra, mam 15 planków. Jest tutaj coś jeszcze tak blisko, żebym mógł sobie popłynąć? Dobra, chyba stone będzie. Dokładnie tak. Zbiorę sobie 3. No i kolejny raz mnie ugryzł. Nie jestem w stanie go wyminąć chyba. Trudno. Dobra, tak, myślę, że mogę już sobie wypłynąć. Więc tak, muszę tędy. Tym sobie popłynąć tam. Niestety kieruje mnie morze w tamtą stronę. Więc to będzie mega wolno szło. No ale w końcu powinienem wypłynąć, jeśli to mi się nie skończy. Dobra, chyba już sobie poradzi tratwa sama. Dokładnie tak. Chciałbym sobie zrobić wędkę, żebym mógł sobie połowić ryby i trochę jedzenia zebrać.
Bo jedzenie na pewno mi się przyda. Dobra. Więc jak teraz sobie połowię. Dobra. Myślę, że to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, możecie zostawić subskrypcję i łapkę w górę. No więc tak, to by było na tyle, no i cześć.